Hej, dzisiaj zajmiemy się ogólnymi ustawieniami serwera Team Speak 3. Aby zmienić ustawienia, klikamy prawym na ten pierwszy kanał, który mamy na samej górze i edytuj serwer wirtualny. Ukazuje nam się takie oto okno. Po kolei. Najpierw tutaj możemy wpisać nazwę serwera, na przykład serwer testowy. Będzie to nazwa, która będzie nam się wyświetlała tutaj, oraz będzie to ogólna nazwa naszego TeamSpeaka. Niżej możemy wpisać nazwę fonetyczną, czyli nazwę, którą będzie czytał symulator, gdy użytkownik ustawi sobie to odpowiednio w ustawieniach. Być może kiedyś o tej funkcji powiem. Dalej hasło. Hasło jest to chyba każdy wie, co to jest hasło. Po prostu, aby połączyć się do serwera, będzie trzeba wpisać. Przydaje się to, gdy TeamSpeaka tworzymy po to, żeby na przykład ze znajomymi sobie pograć, czy pogadać, czy cokolwiek porobić. Dalej jest maksymalna ilość użytkowników, czyli po prostu sloty. Domyślnie bez licencji można mieć maksymalnie 32 sloty. Licencja jest darmowa, jednak trzeba podać swoje dane na stronie TeamSpeaka. W opisie będzie link. Wtedy można za darmo, zdaje się, do 512 slotów powiększyć. Tak mi się wydaje. Każdy domyślnie 132 i gdy ustawimy więcej, co możemy zrobić, no to nie działamy do końca legalnie. Zarezerwowane sloty. Są to sloty, z których korzystać mogą tylko wyznaczone grupy. O grupach opowiem kiedy indziej. Dalej ikona. Ikonkę możemy sobie ustawić, to jest ikonka, która jest widoczna tutaj oraz ewentualnie w zakładkach, gdy ktoś sobie ustawi nasz serwer. Można ikonkę zedytować, na przykład ja tutaj mam logo Apple. Dalej to jest wiadomość powitalna, czyli wiadomość, która wyświetli nam się tutaj, gdy pierwszy raz połączymy się, <laughs> nie, przepraszam, za każdym razem, gdy będziemy łączyć się do serwera. Dalej są tutaj różne ustawienia hosta. Tutaj wiadomość powitalna, którą możemy ustawić, w jaki sposób ma nam się pokazywać. Dalej jest banner. Ja tutaj zademonstruję, jak taki banner wygląda. Banner jest to coś, co przy wyświetleniu z każdych kanałów będzie wyświetlać się tu na górze i coś, w co możemy kliknąć, a wtedy przeniesie nas do danej strony. Strony, którą oczywiście sobie wcześniej ustawiliśmy. W tym celu wpisujemy tutaj banner, znaczy grafikę, a tutaj stronę, do której ma nas przenieść. Ja dla przykładu dam Google. Zobaczmy, jak to wygląda.
You edited the server.
Banner jest brany z tego linku. Gdybym teraz w to kliknął, przeniosłoby mnie do strony Google. Dalej jest button hosta. Button hosta jest to coś, co się wyświetli tutaj i również co po kliknięciu przeniesie nas do danej strony. Tu wpisujemy na przykład Google. No to jest po prostu opis. URL, czyli na przykład Google. Tutaj ikonkę skąd bierzemy.
GIF ikonki. No to ja wklejam tak.
You edited the server.
Ikonka się jeszcze co prawda ładuje, jednak gdyby się załadowała, to w moim przypadku byłyby to takie drzwi i po kliknięciu oczywiście przeniesiemy do strony Google. Zobaczmy, co dalej. Dalej jest transfer. Gdy mamy na przykład kanał, taką bimbrownię, możemy otworzyć przeglądarkę plików i wysłać coś. Jednak można zablokować bądź ograniczyć prędkość wysyłania i pobierania, gdy powiedzmy serwer jest duży i może nie sprostać oczekiwaniom użytkowników, którzy mogą bardzo szybko chcieć pobierać i tak dalej. Gdy mamy po prostu ograniczone łącze. Wtedy zamiast -1, które nie daje żadnych ograniczeń, możemy wpisać określoną ilość bajtów. Przejdźmy dalej. Tutaj jest zapora antyfludowa. Zapora antyfludowa działa na zasadzie powiedzmy punktów karnych, po których dostaniu dzieją się określone rzeczy, aż do bana. Tutaj, gdy serwer wykryje, że powiedzmy fludujemy, daje nam za każdego fluda domyślnie, możemy to zmienić 5 punktów. Po uzbieraniu się 150 otrzymamy ostrzeżenie w postaci wiadomości. Później nas wyrzuci z serwera, a gdy wrócimy i dalej będziemy fludować, po prostu nas zbanuje na czas, który jest wpisany tutaj w sekundach. Dalej jest ochrona. Tutaj wpisujemy określony poziom identity, czyli identyfikatora każdego użytkownika. Najniższy poziom jest to poziom 0, takich to raczej nikt nie generuje. Domyślnie tutaj jest wpisane 8. Tutaj możemy zobaczyć, że im wyższy poziom, tym dłużej się generuje. Gdybyśmy chcieli taki poziom na przykład ponad 44, to byśmy czekali latami. Można tutaj zwiększyć, jednak raczej bym nie przesadzać, bo może być problem z dołączeniem i raczej to odstrasza potencjalnych użytkowników naszego serwera. Dalej jest zakładka różne. Tutaj możemy wybrać, która grupa jest domyślna po połączeniu się na serwer. Grupa serwerowa i grupa kanałowa. Domyślnie jest to gość, guest w obu przypadkach. Tu jest guest serwerowy, tu jest guest kanałowy. Dalej jest grupa adminów serwera. Channel admin. Tutaj można zmienić, lecz nie widzę specjalnie sensu i można zostawić tak, jak jest. Dalej jest to, tutaj mam przetłumaczone skarga, jest to complain. Complain to jest właśnie na zasadzie takich zgłoszeń. Użytkownik, który ma odpowiednią rangę, o rangach opowiem w innym odcinku, przepraszam, w innym poradniku. Skargę może złożyć użytkownik, który ma rangę i gdy na danego użytkownika zbiera się określona ilość zgłoszeń, takich skarg, wtedy dostaje on bana na czas określony tutaj.
I ilość tych skarg jest określona tutaj. Domyślnie jest to 5. I czas, po którym skarga traci ważność i ewentualnie trzeba ją jeszcze raz zgłosić, przedłużyć, określamy tutaj. Domyślnie jest to 3600 sekund. Dalej, tutaj jest minimalna ilość klientów na kanale, użytkowników na kanale przed uciszeniem, czyli gdy na kanale będzie 100 osób domyślnie, to wtedy kanał zostanie uciszony. Tutaj można ewentualnie w tej rubryczce ustawiać jej, jak ma być ściszany bądź zgłaśniany, w jakim stopniu po prostu będzie modyfikowany głos przy funkcji, która się nazywa Priority Speaker. Priority Speaker jest taka funkcja, gdy nadamy ją komuś, powiedzmy na kanale jest 10 osób, nadamy to takiemu mopsowi, to gdy mops mówi, to resztę wycisza i mops staje się wyraźniejszy, ładnie go słychać, nikt go nie zakłóca. Tutaj jest właśnie, tutaj możemy włączyć reportowanie do listy serwerów i tutaj możemy ustawić, co ma się zapisać w logach serwera, co ma być ogólnie rzecz biorąc zapisywane. Tutaj pominąłem jeszcze jedną istotną rzecz co do ochrony. Domyślnie jest to configure per channel, czyli każdy kanał musi sam sobie ustawić, czy ma być szyfrowane, mają być rozmowy.
You edited the server.
Gdy rozmowy nie są szyfrowane, wtedy można podsłuchiwać rozmowy nawet nie będąc na tym kanale. Dlatego ja radzę, żeby ustawić globalnie włączone.
You edited the server.
No i tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych poradników i hej!